Otwieramy najnowszy Elite Trainer Box 151. Tu coś jest. Full art. Mamy Alt Arta. Mamy to! Mamy to! Zdążył na premierę, a więc nie pozostaje nic innego jak otwierać dziada. W środku Snorlax. 9 boosterów. Niestety nie 10, ale wybaczamy. Wysuwamy. Pyk. Piękny. No patrzcie, no piękny jest. Pierwsza strona, druga strona i dwie ostatnie. To są karty. Szczególnie ta i te trzy, które nas interesują najbardziej. Firmowa koszuleczka, jak widzicie. Trafiamy to dzisiaj. Nie wiem, czy widzicie, ale wiecie, o co chodzi. Pamiętajcie o łapkach. Takie te. Czy one ładne? Nie wiem. Snorlax. I oczywiście 9 boosterów. Koszulki jak zawsze chyba są matowe, ale nie jestem pewien. Jestem naprawdę... Ładnie się otwierają. Okej. Spokojnie, Hubert. Raz, dwa, trzy. Co ja robię? Tu się nie przekłada. To nieźle, to nieźle Hubert przekłada. Właśnie tak. Bulba. Jakiś ten... Od razu lecimy. Pidgeotto. Na końcu Ninetales Full Art. I energia zwykła. Dziękuję. Tak możemy zaczynać. Od Full Arta. Ładny. Nie wiem, czy wiecie, ale również energie mogą być w wersji reverse, że trafiają się bardzo często. Teraz tak myślę, mogła być mata ta z Charizardem, ale nie otworzyłem jeszcze Ultra Premium Collection. Myślę, że sobie zrobimy walkę, ja ciągle przekładam. Crown Zenith otwierałem, więc teraz mi się tak miesza. Eevee, Grimer. Ale jak przyjdzie z Mew, to otworzę również tamten i zrobimy sobie walkę Ultra Premium Collection, także myślę, że to będzie dobre. Dewgong. Poliwhirl! Pięknie! I Golem! Co? To się nagrywa? Ale gdzie się pytam Charizard, Blastoise i Venusaur? Jeszcze nam trochę zostało, wam powiem. Teraz, żebyś Hubert nie przekładał, bo to nie jest potrzebne. Przy tych kartach Execute, karty naprawdę fajne, ale samo to, że tu jest tylko te 151 z pierwszej generacji. Nie tym razem Voltorb, Venusaur, ale zwykły EX. I energia też zwykła. 3 boostery, 4 dropy. I jeszcze promka. Ja to biorę w ciemno, słuchajcie. Na razie pewnie to jakoś dużo nie jest warte. To na razie nie ma znaczenia.
Myślę, że jeszcze jakiś jeden dobry drop powinien wlecieć. O, mamy Poliwhirla zwykłego. Ajajaj. Sandslash. Kurde, tylko by drill. Pierwszy booster bez dropu, ale tak jakby wychodzi na 0. Oj, oj, oj. Przepraszam, ale tu coś było. Tu coś jest. Uff. Na pewno tu coś jest. Uff. Co się dzieje? Co się dzieje? Czyli nie tu, czyli tu. Nie. To zwykły holo, ale mamy energię elektryczną. Czemu myślałem, że jest drop? Te holo teraz mylą. 5 dropów, 5 boosterów. Liczymy na coś lepszego jeszcze. Nie narzekam, słuchajcie. To jest zabawa, cieszmy się tą chwilą. Cieszmy się otwieraniem. Dajcie znać, co wydropiło z waszych boksów. Flareon. Machamp. Pokazują zęby nam boostery. Ale my lecimy pod słońce. Lecimy po Charizarda i Zapdosa pięknego. Nie jestem poetą, ale otwieram sobie karty. Dragonite, dobra. Lubię Dragonite'a bardzo. Te holo mylą. Ostatnie dwa, jak tego otworzymy, to już tylko jeden. Sandshrew, Seal, Doduo, Tentacool, Kadabra, Ivysaur, dobra. Ej, czy my w ogóle trafiliśmy Charmandera i Char tego? Chyba nawet nie. Jest Hypno. O kurde. Dobra. Mamy to! Mamy to! Tylko teraz co to jest? Co to jest? Proszę, Zapdos, Charizard. Giovanni Charisma. Co? Charisma? No dobra. No dobra, niech wam będzie ten Giovanni. Nie będę narzekał. I jeszcze proszę bardzo. Mamy Aldarta. Na dole coś ma, już widzę. Niedobrego. Tępą maszyną cięty. Narzekam. Jeszcze mamy energię, która ma już Swirle. Tu są dwa. O, o. Nie podoba mi się, że zamknęliśmy krąg. Ja tu chcę jeszcze coś trafić. Mówiłem, że będzie jeden dobry drop. Znaczy taki mocny. Wolałbym jeszcze coś, szczerze powiedziawszy. Bo no ten Giovanni chyba jest dobry, ale czy aż tak? Czy aż tak jest dobry, jak jest? Nie wiem. Obawiam się, że jego cena może spadać, no właśnie. Ej, nie, co mi ręką grozisz? Przepraszam, jesteś piękny tam. Naprawdę.
Aj, już za dużo bym chciał. Już bym chciał za dużo. Wydaje mi się, że to jest dobry drop. Jest Alt art, są dwa full arty, jest EX, jest ten, są dwie energie. Czego chcieć więcej? Mamy wszystko, mamy jeszcze promkę, grubaska. Łapki zostawcie, pamiętajcie. Cześć!